Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z PES-a 12. <coughs> Dobra, okej, w tym odcinku zagram sobie, jak widzieliście w poprzednim, z Interem w ćwierćfinałach. Także zagram sobie pierwszy mecz na Estadio Santiago Bernabeu, czyli u nas w Madrycie. Rozpoczynamy ten mecz. Wielki. Mam nadzieję, że wszystko się uda, a że wygram ten meczyk.
So the quarter-final off and running, and there is, for these two teams, no margin for error.
I rozpoczynamy ten wielki mecz na Estadio Santiago Bernabeu.
This is John Champion with Jim Keeping company.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł wystawienie Kaki na skrzydle, ale cóż, zobaczymy.
Here we have Real Madrid against Inter.
Kaka. No, chyba to nie jest Kaka zbyt zwrotny.
And he's stolen it. Forlan. Mauro Zarate.
<laughs> Ale czas Maicon się pogubił. I piłka też nie została jakąś fenomenalną. Khedira. Palambo, o Jezus.
Launches it high. There it is.
Świetnie przegrywam na Santiago Bernabeu.
Take the lead.
Pierwsza akcja Interu.
That really puts them in charge early on.
Wygrywają z nami. Więc trzeba odrabiać straty.
Right from the first played with an energy that makes them good value for that early goal.
Cóż, Kaka do Benzemy. Teraz Milito przyjmie piłkę.
Oh, this ball control is excellent.
Jakie miałem szansę, jak pod nami dwóch zawodników?
There it goes for throw.
Kurde.
Gets possession.
Już...
Bad challenge there.
Faul, czyżby był?
Takes the position. And Real Madrid with a set piece.
Tak, okej, był faul.
He can have a go from here. Decent strike.
Nie no, jak to mogło nie wejść? Przecież to był doskonały... Piłka była doskonale ustawiona. Ja pierdzielę. Beznadziejnie mi wylosował ten strzał.
Cristiano Ronaldo.
A już tam sobie ograł Ronaldo i spalony, spalony, niestety, oczywiście musiał być spalony.
Flag up. Just offside then. He straight off the last man. The referee's assistant pretty alert.
A wyłączę te spalone, bo już mam dość tego po prostu.
Samuel.
Cambiasso.
Że denerwujące spalone po prostu.
Not cleared very far.
Barcelonie po prostu w normalnym świecie nie gwizdzają spalonych, a tutaj w PESie od razu muszą mi gwizdać.
Marcelo.
Przecież to skandal jest.
Xabi Alonso. It's a super effort, this. What a run!
Ale Ronaldo jest tutaj aktywny.
Could it be a chance? And yes, he can shoot.
Ja sobie tam Ronaldo wykiwał, ale po co, po co, po co?
The manager will be disappointed with the keeper there, but the defence reacted well.
Marcelo. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Oj, było blisko, ładnie huknął Ronaldo. A jakby co, to <clears throat> Messi tutaj prowadzi na razie w klasyfikacji strzeleckiej. Ma 9 bramek, ale my musimy to zmienić i Ronaldo będzie musiał zostać królem strzelców tej Ligi Mistrzów.
Benzema.
Nie było tam faulu naprawdę.
Nagatomo. Lucio.
No, sobie nie przyjął tej piłki, Jezus.
Verratti. Forlan. Challenge poor.
No co to miało być?
Ball.
Co to ma być? Sami wywali, kurde, Benzema w 10, na niego poleciał, tylko w 9 poleciałem i faul od razu.
Inter looking at their options with this set piece.
Skandal. Murzyński sędzia. Ronaldo biegnie już, biegnij, biegnij.
Now a run up the flank. And still he goes on. Cristiano Ronaldo.
Bez problemu Ronaldo strzela bramkę. 1 do 1.
Goal! An outstanding individual goal.
Szósty gol Ronaldo w tych rozgrywkach Ligi Mistrzów.
Yeah, it was a silky finish, but I think the defenders were just afraid to touch him.
Ronaldo sam ze wszystkich wykiwał, bezproblemowo. Strzał w dłuższy róg i gol. I teraz Marcelo. Masz tego tam zrobili. Ale Alonso, już jest tutaj Alonso, Jezus, się wywalił.
Toward the penalty area now.
Özil. Alonso, Alonso.
Mesut Özil. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo biegnie sam, bo nie ma do kogo podać.
Makes his way through. Ready to shoot. Cristiano Ronaldo shoots. And he'll try this here.
Ale strzał Özila, po prostu fenomenalne uderzenie. Jezus.
Mesut Özil. Cristiano Ronaldo. Already on the score sheet.
But just
Ja myślę, że będzie tak samo, że tego od poprzeczki się odbije.
Somehow he's conjured up an effort there.
Ale cóż, nie ma.
I didn't think there was much on that plan.
O, kiedy kurde Ronaldo kopie mi te całe fragmenty, jest, może mi to ktoś wytłumaczyć.
He got the shot past the right defender, and I think he did really well.
Jezus, jeszcze go tam przyblokowali. Ja pierdolę.
That's a poor delivery from the corner.
Czy ona w ogóle nigdy nikt nie zabezpiecza tyłów? Potem zawsze lubię sobie tak pograć. Dłuższą piłkę.
Colombo.
Bez problemu ogrywa go Marcela. A bez problemu znaczy Marcelo odbiera piłkę. O Jezus.
Here's Michael.
O Jezus, ale technika Maicona.
Picked it off.
Jezu, co to miało być?
Plays that one back.
O Jezus.
Sneijder.
O Jezus. Snyder? Aha, bo jeszcze przed transferami to jest. O Jezus.
Alvaro Zarate. Xabi Alonso.
No Jezus, jakie mam szanse z takimi grubasami?
Cristiano Ronaldo. Mesut Özil. Benzema. Benzema!
Ale bramka!
It away!
Ale mi siadła bramka, ale piękny gol Benzemy.
Real Madrid.
Brawo, brawo, brawo Karim, brawo.
Dribbling with a finish to match.
Well, he was running fast with the ball and the defenders were with him.
Już 2-1 na Estadio Santiago Bernabeu. Benzema tutaj ładnie serbskich okiwał. Mieli tutaj problem naprawdę, żeby go przypilnować. I strzał Benzemy. Fenomenalny strzał po prostu. Brawo Karim, brawo, brawo. Z tej perspektywy, tej perspektywy. Oho, siadło pięknie. Brawo Karim, brawo. Teraz Karim będzie musiał jeszcze za piłką za chwilkę pobiegać. Z 40 minuta prowadzimy już 2-1. W czterech ostatnich meczach strzeliłem 4 bramki, a teraz już strzeliłem dwie.
Passed back. Chipped over the
Czyli mogę nawet w tym meczu strzelić tyle bramek, ile w czterech ostatnich meczach.
bad challenge there.
Oj, faul.
Here's Kaka. Mesut Özil. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Ależ huknięcie Ronaldo, tylko szkoda, że nie weszło. Gdyby nie Julio Cesar, byłaby piękna bramka.
Sneijder.
Ale ja nawet się już nie ruszam. Wezmę rączkę z klawiaturki i okej.
Half time is now Connors.
Okay. Mam ochotę sobie zagrać w SimCity, ale to najnowsze.
And they're not really playing that well, but they lead, but I still think they need a lot.
Tylko że jeszcze nie ma działającej wersji w moim ulubionym sklepie, więc jeszcze nie będzie żadnych odcinków.
15 in the first half. It's 2-1. Real Madrid against Inter.
I Varane tutaj goni kogoś tutaj Varane.
Cross in. Forlan.
Co zrobił teraz Forlan?
It was good. Execution wasn't.
Well, that was a really good effort.
Co zrobił naprawdę teraz Forlan?
Certainly what the ball came to from that angle, just that bit too much.
To jest po prostu skandal.
Sergio Ramos.
Khedira. Mesut Özil. Here's Cristiano Ronaldo.
Ech, huknął Ronaldo, ale... Varane czyści.
Cut it out nicely.
Varane to klasa.
Cristiano Ronaldo. The pass is out.
Jak miał Ronaldo dojść do takiej piłki?
And the ball's out of play.
Brawo, brawo, brawo Marcelo.
Now, will he shoot?
Oj, kto mu przyblokował znów?
Oh, good tackling. He stayed up for his pass. And it's gone out for a goal.
Jezus. Zawsze musi ktoś kończyć, zawsze ktoś musi wlecieć, jak Ronaldo strzela, zawsze. Jak nie Benzema, to nie wiem kto. I tak jest i we FIFA, w PES-ie, nigdy się nikt nie może odsunąć. No kurde, ustawienie tak strzał podawał gdzieś indziej, ale oczywiście nie, bo po co?
Mesut Özil. Cristiano Ronaldo. Picked off the ball.
No, Ronaldo, dawaj strzałkę do góry, ja pierdzielę. Co oni grają?
And he's stolen it. Mesut Özil.
Okej, już Ronaldo.
Mesut Özil. Benzema. Stopped by a really good piece of defending.
No nie, zamię się zaraz.
60 minutes played.
To co oni tutaj naprawdę, to co oni tutaj grają, to po prostu tragedia, patologia, skandal, nie wiem co jeszcze.
Mesut Özil gets possession. Mauro Zarate
O Jezus. Varane.
wins the ball.
O Jezus. Alonso dojdź, ale Alonso niestety nie doszedł. Teraz Varane, Varane, Varane!
Breaking through. A chance!
Goń go! Brawo Casillas.
Mesut Özil. Kaka. Cristiano Ronaldo. And he continues this long run.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Promising attack. A chance maybe.
Oczywiście musiał go ktoś blokować, musiał.
It's nice to be able to move forward. Reads it well. Khedira. Mesut Özil. A chance. And it's style.
Fantastyczny gol Ronaldo. I to już jest 3-1 dla Realu.
3-1.
Ronaldo ma już 7 bramek w tej edycji Ligi Mistrzów, brakuje mu tylko 2 bramek, żeby dogonić Messiego. Ponoć to już uda się w ćwierćfinałach. Ronaldo powinien strzelić z 3 bramki. Już powinien mieć 10. Teraz ma przed ćwierćfinałami 8. Naprawdę w realnym świecie. A przed tym meczem miał Ronaldo 5 trafień. Teraz ma już 7. Okej. Teraz Özil będzie musiał sobie pobiegać za piłką. Aha, właśnie jakieś zmiany trzeba zrobić. Fuck. A jakim nie grałem ustawieniem, o Jezus. KK. Grę gra, ale...
Może bo tej... Kogo by tu wpuścić? Okej, Di Maria. Benzema gra dobry mecz. Ale okej, to tu jest teraz najmniej... O, najbardziej zmęczony to jest chyba Özil. Ale Benzema też jest zmęczony. I Gwen by mógł wejść za niego. Okej, zrobimy tak, dwie zmiany, to Özil będzie musiał już zejść. Ale to tylko dla jego zdrowia, żeby mu się nic nie stało. I Benzema już zbiega sobie za piłką. Jezus. I Di Maria nie przyjmie tej piłki.
And the goalkeeper made the ball his.
Okej. Okay. Nie mogę się na razie czytać zbyt pewnie.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo nie ma szans.
15 minutes of the game.
Nawet żeby komuś podać. Widać jak to jak Ronaldo jest kryty.
Benzema. Higuain.
To tak współpracuje dwóch napastników. <laughs> Tak, to szkoda, że to wszystko bez spieprzył.
Picked off the ball. Bola. Mauro Zarate.
To się robi niebezpiecznie. Forlan na skrzydle, ale zblokowali to nasi cudowni obrońcy. No i nie ma bramki.
And he plays the ball in.
I tak jakby nie było.
Cuts it out. Benzema. He can pass to any of three players here. Got a touch on the ball.
O Jezus, o Jezus.
Diego Milito. Nagatomo. Intercepted. Higuain.
Sorry teraz, sorry tak, że tak troszkę nie wiem, ale coś przemyślał, muszę coś sobie przemyśleć. No! Zrobię to Julio Cesara, taką, bądź taką piłkę, taki ładny strzał. Okej, Gwen to sobie może kopnąć, co mi tam szkodzi. Fantastyczne dośrodkowanie, fantastyczny popis umiejętności.
Now running up the flank. Possibility here for a cross.
No i co to miało być? To powinien być V, powinien się wywalić, Jezus, Jezus. Skandal, skandal, skandal goni skandal po prostu. A jeszcze mnie ciekawe, czemu zawsze na IEM-ach się gra tylko i wyłącznie w to. W FIFA, a nie w PSA. To jest tak trochę wkurzające, ale okej. I Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Niech tam biegnie ten Higuain, bo mu chcę podać, ale coś się nie pokazywał za bardzo. Właśnie widzieliście, jak cudownie Higuain mi się pokazał.
Pass cut out. Sneijder. Mauro Zarate.
Sneijder.
Baran. I wygrana 3-1 w pierwszym meczu
You just have to sit back and admire their resilience.
ćwierćfinałowym, 3-1 wygrywamy z Interem. I Barcelona przegra z Bayernem Monachium, Manchester wygrywa z Milanem, wygrywamy 3-1 z Interem i Napoli wygrywa z Olimpikiem de Marsylia. Także jeszcze popatrzmy na klasyfikację strzelecką. Kto tam prowadzi, kto tam jest drugi i tak dalej. Trzeba na to naprawdę luknąć, to jest bardzo ważne. Liga Mistrzów, tak. Ranking bramek, Messi 10 trafień, Ronaldo jest na trzecim miejscu 7, Ibrahimowicz na miejscu drugim z 8. Także... No, brakuje nam tylko 3 bramek do Messiego. No. Ale okej, trudno, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.